W dwóch poprzednich odcinkach pokazywałem, jak robić zestawienia budżet kontra wykonanie różnymi sposobami. W tym odcinku jeszcze inny sposób, tylko i wyłącznie z wykorzystaniem Power Query. Podobnie jak w poprzednich odcinkach, dane mam zorganizowane w dwóch listach. Pierwsza zawiera dane budżetowe, dla każdego produktu, regionu i miesiąca jest ustalony budżet, a druga lista zawiera dane sprzedażowe i te dane są już bardziej szczegółowe. Tu mamy informacje z poszczególnych dni, też dla produktu, regionu i dla jakiejś daty, dla konkretnego dnia. Do dzieła. Co zrobimy? Więc po pierwsze przerobimy te dane na tabelę, żebyśmy mogli je załadować do Power Query. Więc umieszczam kursor w pierwszej z tych list, kontrol T. Moja tabela ma nagłówki oczywiście, zmienię od razu nazwę tej tabeli na jakąś sensowną, niech to będzie znowu budget. Enterem to potwierdzam. kontrol shift L, aby wyłączyć filtry, bo ich nie potrzebuję. I tę drugą listę również przerobię na tabelę. kontrol T, OK. I w karcie projektowania zmienimy nazwę na Actual, Enter i kontrol shift L, aby wyłączyć filtry. Załadujmy te dane teraz do Power Query. Umieszczam kursor w pierwszej z tych tabel, karta Power Query, przycisk z tabeli i zrobimy małe zmiany podobne do tych, które robiliśmy w poprzednim odcinku w sześćset trzydziestym ósmym. Czyli dołożymy nową kolumnę, która będzie mówiła, że te dane to są dane dotyczące budżetu. Więc w nazwie tej kolumny zamiast custom wpiszę B ukośnik A, a formuła będę chciał, żeby mi wstawiała w całej kolumnie słowo budget, że te dane pochodzą, mówiące w ten sposób, że te dane pochodzą do, z budżetu, dotyczą budżetu. Klikam OK, zmienię nazwę kolumny budget na value, to mi przyda się później przy łączeniu tej tabeli z tą drugą tabelą. Klikam Enter, aby to potwierdzić. I tyle tak naprawdę. Zostawię te dane w pamięci jako tylko zapytanie, więc w karcie narzędzia główne rozwijam przycisk zamknij i załaduj, zamknij i załaduj do. Ja mam akurat domyślnie ustawioną opcję tworzenia tylko połączenia, ale jeżeli ty tego nie masz, to musisz zahaczyć, albo możesz zahaczyć opcję utwórz tylko połączenie. Ja niepotrzebnie danych nie lubię ładować, nie lubię zajmować miejsca w arkuszu, więc przechowam je na razie tylko w pamięci. Klikam załaduj. Pojawi mi się to zapytanie na liście zapytań. Spójrz, to jest to zapytanie. Teraz zbuduję drugie dla tej drugiej tabeli z wartościami aktualnymi, z wartościami sprzedażowymi. Znowu podobne kroki, czyli karta Power Query, przycisk z tabeli. I tutaj nie potrzebuję kolumny invoice, więc ją usunę. Chciałbym dodać nową kolumnę, która będzie mówiła mi, że te dane pochodzą, że te dane dotyczą wartości aktualnych, więc kliknąłem w karcie dodaj kolumnę przycisk dodawanie kolumny niestandardowej. Nazwę tę kolumnę tak samo jak w tej poprzedniej tabeli nazwałem, więc B ukośnika i formuła będzie za zadanie miała wstawiać słowo actual, więc w cudzysłowie po znaku równości wpisałem takie słowo actual, klikam OK. I teraz mogę te dwie, te dwa zapytania ze sobą połączyć. Również zamykam to okienko Załaduję te dane tylko do pamięci, więc utwórz tylko połączenie, klikam załaduj. I teraz, gdy mam obie, oba te zapytania, mogłem oczywiście od razu w jednym z nich połączyć się z tym drugim i dołączyć te dane z tego drugiego, ale ja zbuduję trzecie zapytanie, żeby to było bardziej klarowne, więc w karcie Power Query wybiorę polecenie dołącz. Pojawi się okienko, w którym mogę wybrać zapytania, które będą miały być ze sobą łączone. Wybiorę budget i wybiorę actual. Tu kolejność w zasadzie nie ma znaczenia. Klikam OK, pojawi się znowu edytor Power Query, w którym zobaczę wszystkie te dane połączone ze sobą. Pamiętajmy, że w tabeli, która dotyczyła budżetu, były dane za poszczególne miesiące. Widniała tylko tam data pierwszego dnia miesiąca. Natomiast w tej tabeli z wartościami actual były dane z poszczególnych dni, więc będę musiał jeszcze te informacje pogrupować. W tej chwili w kolumnie Date mam różne daty. Chciałbym, żeby Excel mi wszystkie je przerobił na pierwszy dzień danego miesiąca. W Power Query jest na to gotowe polecenie. Spójrz, zaznaczyłem całą kolumnę z datami i w karcie Przekształć klikam w przycisk Data, w polecenie miesiąc i wybiorę polecenie początek miesiąca. Spójrz, jak pięknie, wszędzie mam pierwszy dzień danego miesiąca. W Power Query można też zrobić... E, ach, mam jeszcze tutaj kolumnę, zapomniałem zmienić nazwy kolumny Revenue na Value, dlatego ta kolumna Value mi się, dlatego ta kolumna Revenue mi się teraz tutaj pojawiła. Jak to szybciutko poprawić? Zamknę to zapytanie bez zapisywania zmian. Nic w nim szczególnego nie zrobiłem. Wejdę teraz do tego zapytania Actual i zmienię nazwę tej kolumny Revenue na Value. Wtedy Power Query przy łączeniu tych dwóch zapytań ze sobą ładnie skojarzy kolumnę Value z kolumną Value. W tej chwili miałem, mam w jednej tabeli Value, w drugiej Revenue, więc dlatego wyszedł mi taki ząg. Za szybko tutaj rozklikałem Value. Enterem to potwierdzamy, zamykam to zapytanie, oczywiście zachowuję zmiany. I teraz zrobię te same kroki, czyli w karcie Power Query wybieram polecenie dołącz i dołączam do siebie te dwa zapytania. Identycznie jak wcześniej, budget, actual, klikam OK. O, teraz mam tak jak potrzeba. Jedna kolumna value, jedna kolumna B A, generalnie po jednej kolumnie z każdej tych tab-, z tych tabel. I teraz robię to, co robiłem wcześniej, czyli zaznaczam kolumnę date i w karcie przekształć wybieram polecenie data, a następnie miesiąc i początek miesiąca. Teraz w Power Query można zrobić um, coś, co jest podobne do tabeli przestawnej. E, tu jest troszeczkę, troszeczkę są uboższe możliwości, ale jest takie polecenie, które nazywa się kolumna przestawna. Więc mogę powiedzieć temu edytorowi Power Query, żeby te wartości, które są teraz w kolumnie B A, żeby z tego zrobiło się tyle kolumn, ile tu występuje różnych wartości, czyli dwie w moim przypadku, budget i actual, i żeby zsumował wartości dla kolumny value.
Jak to zrobić? Zaznaczyłem kolumnę B ukośnik A. W karcie Przekształć klikam w ten malutki przycisk, który nazywa się kolumna przestawna. Po najechaniu na niego pojawia się zresztą etykietka z podpowiedzią. Klikam. Pojawi się malutkie okienko, w którym muszę wybrać, która kolumna będzie kolumną z wartościami, czyli kolumną, na której będzie wykonywana jakaś operacja. W moim przypadku będzie to value i sprawdźmy, jaka operacja będzie wykonywana. Chciałbym, żeby to była suma. W opcjach zaawansowanych jest suma. Pięknie. Klikam OK. I w zasadzie już jest to, co potrzebuję. Z racji tego, że te daty wszystkie tutaj zamieniłem na pierwszy dzień miesiąca, więc wszystkie te z tabeli Actual, które były innymi datami w danym miesiącu, zmieniły się na pierwszy dzień miesiąca. Power Query tutaj pięknie to po-, pogrupowało. E, to polecenie kolumna przestawna sprawiło, że te dane, które, e, były takie same, które miały takie same wartości w kolumnach product, region i date, zostały zgrupowane i pokazane jako jedna wartość rozbita na dwie kolumny, na kolumnę budget i na kolumnę actual. Załadujmy te dane teraz do Excela i <laughs> zakończmy całą tę zabawę. Więc klikam w kartę narzędzia. Aha, jeszcze zrobię jedną rzecz. W tej chwili w tej kolumnie date mam również godziny tutaj. Te godziny, tych godzin nie potrzebuję, żeby mi nie wyświetlały się one również w Excelu za chwilkę. To klikam przy nagłówku tej kolumny na ten przycisk, którym mogę zmienić typ danych i wybieram, żeby to, to były dane tylko typu date, czyli data. I teraz załaduję to wszystko do Excela. Rozwijam w karcie narzędzia główne przycisk zamknij i załaduj do, e, przepraszam, zamknij i załaduj. Wybieram polecenie zamknij i załaduj do i wskażę, że te dane mają być załadowane do tabeli w istniejącym arkuszu, w tym, w którym się znajduje, tu na boczku na przykład od komórki O cztery, identycznie jak w poprzednim odcinku, z tego co pamiętam. Klikam OK, chwilkę muszę poczekać. I te dane powinny tu się pojawić od razu w takim układzie, jaki wcześniej generowała mi tabela przestawna. Teraz zrobiliśmy to samo bez korzystania z tabeli przestawnej. Znowu, jeżeli dane w którejś z tych dwóch tabel, w tabeli budget albo w tabeli actual się zmienią, albo ich przybędzie, to będzie wystarczyło tylko kliknąć w tej mojej wynikowej tabeli prawym przyciskiem myszki i wybrać polecenie odśwież. Podobnie jak w tabeli przestawnej, tak tutaj przy pomocy Power Query Excel sobie odświeży te informacje.